Pokonują ponad 200 kilometrów nie dla przyjemności, lecz dla wiary i własnych intencji. Zawsze serdecznie witani przez mieszkańców Sieradza. Już po raz 402 sieradzcy pielgrzymi powrócili z Jasnej Góry.
Chodź, dajemy tutaj.
Jak zwykle nie będę widzieć nikogo.
To jest Linka. To jest Linka. Tak?
Ja cię znowu nadepłam.
Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. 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 To Jezus umacnia mnie, to Jezus umacnia mnie, to Jezus umacnia mnie, to Jezus umacnia mnie. La, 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 la.
Wziąć się? No chodź troszkę szybciej.
Ale łączymy!
Dobra, no hej.
Która uczy się będzie pokory, cierpienie znieść pomoże ona matka, która pod krzyżem stała. Matka, która się z synem żegnała, która uczy się będzie pokory, cierpienie znieść pomoże. Jeśli zgubisz drogę do Boga, powierz się matce, w sercu długości droga.
Ofiaruj się jej. Matce, która pod krzyżem stała, matce, która się synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść i pomoże ona matka, która pod krzyżem stała, matka, która się synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść i pomoże ona matka, która pod krzyżem stała, matka, która się synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść i pomoże ona matka, która pod krzyżem stała, matka, która się synem żegnała, ona uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść i pomoże.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bogu niech będą dzięki. Kto z domu wychodzi, do domu wraca. Kto wychodzi z domu z Bożym błogosławieństwem, przynosi, gdy do domu wraca, dwakroć moc błogosławionego. Dzisiaj wita Was historia w tym miejscu. Dlatego pozwólcie, że najpierw historii oddamy głos. To są współczesne dzieje zapisane piórem księdza Apolinarego Walerego Pogorzelskiego. Rok 1932.
Jeszcze w 1928 roku, odnawiając 5 ołtarzy, w tym i wielki ołtarz, zapragnąłem ufundować piękny, okazały obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Przekonawszy się, że w wielkim ołtarzu, poza głównymi obrazami, jest odpowiednie miejsce, już wtedy poczyniłem pewne przeróbki na przyjęcie obrazu Królowej Korony Polskiej. Rzecz jednak musiała ulec zwłoce wobec nawału tylu innych pilnych, kosztownych potrzeb. Po ufundowaniu jednak dzwonów i odnowieniu wieży, sprawa obrazu w umyśle ożyła. Po powrocie z niezbyt pomyślnej kuracji w Szczawnicy, będąc niezdrowym, zacząłem nad sprawą rozmyślać i z pomocą Bożą powziąłem decyzję stanowczą ufundowania obrazu w tym roku. Obmyśliwszy cały plan, w początku sierpnia przemówiłem do parafian z gorącą zachętą. Powołałem się też na jubileusz 550-letniego istnienia obrazu na Jasnej Górze, gorąco przez klasztor częstochowski i całą Polskę obchodzony. Sprawa wręcz trafiła do serc. Wezwałem do dobrowolnych ofiar i te posypały się wręcz żywiołowo. Ofiary na tacę. Ogółem w przeciągu 3 tygodni ofiary parafianie złożyli 3200 zł. To, zważywszy na ciężkie kryzysowe warunki materialne, jest Najwymowniejszym wyrazem wielkiego uniesienia religijnego, jakie opanowało wszystkich. Zaraz w początku zbiórki, mając dopiero 200 zł, pojechałem do Częstochowy i tam nabyłem obraz za cenę 4000 zł wraz z ramami u malarza Franciszka Jędrzejczyka. Podobnież uprosiłem ojca przeora o uwzględnienie obrzędu poświęcenia naszego obrazu w cudownej kaplicy. Wielką pomocą w tym był mi ksiądz Tadeusz Matuszewski, prefekt szkół powszechnych i wikariusz, który paroma gorącymi przemówieniami wspomógł ofiarność, a także jako przewodnik tegorocznej kompanii obrazem się też zaopiekował. Na obraz dano na razie 2,5 tysiąca złotych malarzowi, resztę miał według umowy otrzymać w kwietniu 1933 roku. Koszta przygotowania miejsca w wielkim ołtarzu, elektryczne oświetlenie, robocizna stolarsko-dekoracyjna, etc. wyniosła około 700 zł. Gorącym pragnieniem moim stało się zadość. Posiedliśmy na stałe najdroższy wizerunek Matki Bożej. Podaję niżej opis aktu, dokumentu sporządzonego w tym razie na wieczną rzeczy pamiątkę, który zawiera dokonaną fundację i cały obchód sprowadzenia do parafii kolegiaty obrazu.
To jest nasza historia, to są nasze korzenie. A nam są potrzebne korzenie, gdy jesteśmy młodzi i potrzebne są skrzydła, aby ponieść historię tym, którzy chcieliby jej doświadczyć. Bogu niech będą dzięki, że jesteście tutaj dziś z nami. Już wielu za wami tęskniło. W kościele było też smutniej, bo widzieliśmy niektóre nieobsadzone miejsca, bo przecież i wzrok proboszcza i wikariuszy, którzy tak długo pracują w kolegiacie, przywykł do niektórych już wiernych, do stałych miejsc. Ale znów jesteśmy razem. Wróciliście do domu. Do domu, gdzie tak wiele się zaczęło, bo wszystko się zaczęło, bo wiara się zaczęła, bo tutaj wielu z was przyjęło sakrament Chrztu Świętego. Wróciliście do domu, do najstarszej świątyni parafialnej tej ziemi sieradzkiej. I na wasze powitanie jakże wielu wyszło sieradzan i mieszkańców okolic tego miasta.
Może w liczbie mniejszej niż ta, która jest podana w kronice, ale przecież każdy robił co mógł, aby jak was najgoręcej powitać. Przybyli kapłani, ksiądz prałat Mirosław, ksiądz prałat Grzegorz, ksiądz kanonik Piotr, ksiądz prałat senior, przybyli nasi księża wikariusze. I właśnie wy rozpromienieni, pełni radości, zginacie kolana tutaj, w tej świątyni, by za te dobro łaski Bożej najserdeczniej, najmocniej podziękować. Cieszy mnie to, że wśród was witających, drodzy bracia kapłani, są również przedstawiciele władz samorządu. Jest pan wiceprezydent, który szedł w jedną stronę, wiceprezydent Rafał, jest pan wiceprezydent Cezary. Pan prezydent nie mógł ze względu na wyjazd zagraniczny, ale łączy się z nami duchowo. Jest nasza sieradzka asysta. Są mieszkańcy naszych rodzin, młodzi i starsi. I są ci, którzy czują podeszły już swój wiek, ale wszystko dla was, bo spotkanie z wami to łaska dla tych, którzy wyszli po was. Łaska, bo też nas napełniacie w tym spotkaniu błogosławieństwem, bo przynosicie radość od Królowej Polski. Niech wolno w tym miejscu będzie mi podziękować wszystkim kapłanom i klerykom, którzy czuwali, aby te rekolekcje w drodze, aby ta modlitwa nogami na pątniczym szlaku była ze wszechmiar modlitwą godną uwielbienia Stwórcy i Pana.
Brawo, coraz większe zmęczenie minęło, ale planujemy jeszcze dzisiaj zakończyć to. Także usiądźcie.